Uczestnika. Otóż proszę pana, powiedział pan, że większość, to jest statystyka moim zdaniem mylna, jakaś grupa społeczeństwa wybiera, i pan to nazwał, poczucie bezpieczeństwa. Wątpliwe ono jest. Ono jest fałszywe. Czy pan nie usłyszał, co powiedziała pani profesor Płatek, kiedy wyliczyła, o ile nam się podniosła temperatura w listopadzie? A przecież nasz rząd, nasze władze, czyli ci, od których owo poczucie bezpieczeństwa niby tej rzekomej większości zależy i oni sobie je z tego czerpią. Przecież sam prezydent nasz powiedział, mówienie o zmianie klimatu to jest duża przesada. Czyli powiedział coś tak ciemnego, że sobie trudno wyobrazić. A jak się przejrzy, nawet nie w opozycyjnych, tylko w rządowych ekspozycjach, prognozy dotyczące działania ZUS-u, emerytur, całej masy zjawisk, to skąd takie pan ma poczucie bezpieczeństwa? Przecież oni się już boją, że tego poczucia bezpieczeństwa nie mają. Więc to jest, wie pan, to jest takie powtarzanie, dlatego, że ciągle to ten fetysz 500+ działa, czy co to jest? Jakie bezpieczeństwo? Pani profesor dzisiaj tutaj powiedziała jedno zdanie, które mnie zmroziło. Będzie zależało bardzo, pod czyj samochód mój rower wpadnie.
Ale pan chyba nie bronił tego, tylko pytał, czy to nie.
Ale poczucie bezpieczeństwa.
Ale dajmy głos, dajmy odpowiedzieć.
Tak.
Bardzo proszę. Bo został pan umieszczony w jakimś kontekście, więc bardzo proszę.
To znaczy, właśnie odnoszę wrażenie, że zostałem źle zrozumiany. Ja nie broniłem właśnie tej tezy, że uważam, że to jest słuszne, tylko chciałem się zapytać, jakie jest Państwa zdanie na temat tego problemu i jak powinniśmy właśnie do niego podejść, że istnieje takie zjawisko. Zupełnie go nie bronię, tylko chciałem po prostu poznać Państwa zdanie na ten temat.